W ostatnim czasie otrzymałem od Was wiele wiadomości, w których to, co mnie bardzo cieszy, powielało się nade często jedno zasadnicze pytanie. Czy wilk bez łapy żyje? Czy wilk bez łapy ma się dobrze? Czy nadal może liczyć na wsparcie rodziny? W związku z tym obiecałem Wam, że na początku 2024 roku, czyli kolejnego roku kalendarzowego, postaram się i zrobię co w mojej mocy, żeby po raz kolejny tego wilka nagrać i w ten sposób udowodnić, że nadal żyje i nadal ma się dobrze, co więcej, nadal może liczyć na wsparcie rodziny. Czyli chciałem odpowiedzieć jednym filmem na wszystkie trzy pytania. I dzisiaj to robię. Dzisiaj pod koniec tego filmu pokażę Wam nagranie sprzed 2 dni, gdzie ten sam wilk, ta sama rodzina przechodzą obok mojej kamery w 2024 roku. Ale pozwólcie, że pokrótce jeszcze opowiem o tej historii, bo nie każdy o niej słyszał, nie każdy o niej wie. Pierwszy raz tego wilka bez łapy udokumentowałem w 2022 roku. Był to luty. I pierwsze, co rzuciło się w oczy, to to, że nie ma jednej przedniej kończyny. To automatycznie, jeżeli chodzi o wilka, no jest dla niego ogromnym zagrożeniem nawet życia. Taki wilk nie jest w stanie polować, no bo nie jest w stanie biec za potencjalną zdobyczą, za potencjalnym jedzeniem, za potencjalną ofiarą. I wiele osób, wiele pojawiało się takich komentarzy, że pozostałe wilki go odrzucą, bo jest dla nich balastem i będzie ten wilk im tylko przeszkadzał. Ale co się stało? W 2023 roku, czyli rok później od pierwszego nagrania, udokumentowałem te wilki po raz kolejny. I zwróćcie uwagę tutaj, co się dzieje. Ten wilk, który zawsze idzie z przodu, czeka na wilka bez łapy. Ewidentnie na niego czeka. Co więcej, zwróćcie uwagę, że jeden ze zdrowych wilków zawsze jest za tym bez łapy, czyli on jakby jest oddelegowany do tego, aby pilnował tego wilka bez łapy, żeby pozostała grupa mogła narzucić odpowiednie tempo, żeby ten bez łapy mógł za nimi nadążyć. Co więcej, te wilki przynoszą mu mnóstwo dobrego jedzenia, dzięki czemu ten wilk jest we wspaniałej i świetnej kondycji. Niestety stracił łapę najprawdopodobniej z winy człowieka, ale to pokazuje, jak zwierzęta mają silny charakter, wolę życia, że cały czas ten wilk ma się dobrze i może liczyć cały czas niezmiennie na swoją rodzinę, bo tutaj trzeba zaznaczyć, że jest to rodzina, nie wataha, bo są to wilki spokrewnione, a nie niespokrewnione. I rok 2024, 2 dni temu usytuowałem kamerę w takim miejscu, że wiem, że te wilki bardzo często przechodzą. I kiedy zobaczyłem, że przechodzą te dwa, to już tylko czekałem z zaciśniętymi kciukami, żeby ten wilk bez łapy się tutaj pojawił. I zobaczcie, co się stało po chwili.
Ten sam wilk bez łapy 2 lata później od pierwszego jego nagrania. Styczeń 2024. Świetna kondycja, żyje, cały czas podąża za swoją rodziną, ona na niego czeka, co więcej, wciąż po tych 2 latach jeden z wilków, co teraz możecie zobaczyć, jest oddelegowany do tego, żeby pilnował i szedł za tym bez łapy. Historia niesamowita, dlatego bardzo Was proszę, żeby ta świadomość w społeczeństwie była coraz większa, żeby jak najwięcej osób zobaczyło tę historię. Proszę Was, udostępnijcie ten film, pokażcie znajomym, rodzinie, udostępnijcie na Facebooku, Instagramie, jakimś mediom, żeby jak najwięcej osób zobaczyło, jak te wilki pomimo przeciwności i upływu czasu o siebie się troszczą. To jest historia niezwykła. Subskrybujcie mój kanał, a nie przegapicie kolejnych filmów. Zapraszam również na mojego Instagrama oraz Facebooka. Tam także moje filmy.